Sprowadza się do tego. System finansowania samorządów dotychczasowy wyczerpał swoje możliwości. I nie ma sensu przekomarzanie się ze stroną rządową, parlamentem, czy będziemy mogli brać podatki od reklam, czy będziemy mogli jeszcze na przykład, nie wiem, zwiększyć udział w PIT-cie. To nie ma najmniejszego sensu, bo to nie uzdrowi sytuacji. Ja patrzę na sytuację samorządów po perspektywie unijnej, kiedy skończą się te pieniądze. Z czym zostaniemy? Na pewno z dużymi długami. Na pewno z problemami, które przez ten czas się nawarstwią, również z demografią. Jeżeli tu nie będzie radykalnej, systemowej zmiany całego sposobu finansowania samorządów, to rola samorządów za kilka lat sprowadzi się do tego, że z trudem będą pełniły jakieś funkcje socjalne. Jakieś funkcje socjalne. Rozwiązania prawne, które mamy, a jeszcze praktyka jest fatalna. Po pierwsze, ten, kto powinien, nie płaci za siebie. Czyli to, co pan prezydent był już uprzejmy powiedzieć, rząd nie wywiązuje się z zobowiązań, które są zapisane w Konstytucji. Że jeżeli nakłada się na samorządy zobowiązania, to trzeba im za to zapłacić. Urzędy stanu cywilnego to jest tylko jedna rzecz, bo na przykład dlaczego samorządy mają płacić za oświetlenie przy drogach krajowych? I jest szereg tego typu rzeczy, które są tutaj radykalnie do zmiany. Kwestia na przykład funkcjonowania podatków. Dlaczego jest tak, że jeżeli samorząd inwestuje, tak jak pan prezydent powiedział, bo my to samo w Stalowej Woli robimy, jeżeli w teren, który jest bezwartościowy, teren, w który się inwestuje, podnosi jego wartość, owszem, można ściągnąć rentę planistyczną, nawet to bywają dość duże pieniądze, ale dlaczego PIT i CIT nie mają w całości na przykład przez 5 lat wpływać do budżetu samorządu? Jeżeli samorząd podjął ten wysiłek, że sprowadził inwestora, przekazał mu teren, uzbroił <clears throat> ten teren i mamy tylko udział w tym PIT-cie i w CIT-cie i to bywa różnie, w zależności jeszcze gdzie jest siedziba firmy, bo powiedzmy tak, u nas na prowincji to jest tak, że jak jest duża firma, to ona podatki płaci w Warszawie.
To ona podatki płaci w Warszawie, a całą produkcję i często dość uciążliwą produkcję ma gdzieś tam sobie w terenie. Bez, jak mówię, całościowej tej zmiany nie ma sensu ta dyskusja. Samorządy, jeżeli chodzi o finanse, są na równi pochyłej. I tutaj żadne półśrodki, żadne jakieś takie doraźne działania niczego nie zmienią. Trzeba to na nowo generalnie przemyśleć. Ja też jestem zwolennikiem tego, co powiedział pan prezydent. Staram się zarządzać swoim miastem jak przedsiębiorstwem, tylko że, panie prezydencie, my mamy inny model samorządu. My mamy inny model samorządu, gdzie częściej się kładzie nacisk na dyskusję, demokrację. Samorząd ma być szkołą demokracji. I tak sobie przyrównując do produkcji, to tak jak postawiłbym przy obrabiarce numerycznej kogoś, kto ma wyprodukować detal o najwyższych parametrach technicznych i sprzedawać go na zachód, żeby on się w tym czasie go uczył. Tego się po prostu nie da. Tego się po prostu nie da. I dlatego najpierw potrzebne są zmiany systemowe w samorządzie. Prawda? Ja nie za bardzo rozumiem, po co jest powiat. Jeżeli mówimy tak, że pieniędzy nie będzie więcej, otóż ja się z tym nie zgadzam. Pieniędzy może być więcej. I ja potrafię to wykazać. Jak ja zaczynałem prezydenturę, to wpływy z podatku od nieruchomości wynosiły u nas 20 milionów. W tej chwili, bez podnoszenia podatków, przez lat kilkanaście, mamy tych wpływów 40 kilka milionów. Pieniędzy może być więcej. Tylko jak się będzie miało podejście do tego, co jest w samorządzie, no nazwijmy to ograbnym słowem, menedżerskie. I to można zrobić. Tylko to się musi zmienić. Po diabła w takiej Stalowej Woli 23 radnych, z których większość nigdy w życiu, czy w czasie, a tym bardziej w czasie kadencji, nie przeczytała ustawy o samorządzie. Nie ma pojęcia, bladego pojęcia, nie ma bladego pojęcia, o czym się mówi, co się robi i tak dalej. Jest tylko na zasadzie daj. Daj. Po co? W takiej Stalowej Woli w mieście 65-tysięcznym wystarczy 7 radnych. I oni powinni za swoje decyzje ponosić odpowiedzialność materialną. Materialną, bo to, co się dzieje w radach, ta niekompetencja i tak dalej. I jeżeli mówimy tutaj o tym, że 25 lat samorządu to jest sukces, tak, zgoda. Tylko trzeba jasno powiedzieć, pewne rzeczy się zdecydowanie nie udały. 25 lat minęło od czasów samorządu, większość ludzi tak na dobrą sprawę nie ma pojęcia, o co chodzi.
Oni wiedzą, aha, że jest radny, trzeba przyjść, jak chcemy na podwórko, na ulicę i tak dalej. Więc zarówno zmiany systemowe w samorządzie, trzeba krytycznie na to spojrzeć, bo my przegrywamy wyścig cywilizacyjny. Samorząd wyczerpuje swoje możliwości. Koniec. Trzeba to redefiniować. Trzeba to zmienić, bo inaczej będziemy grzęznąć w dyskusjach, będziemy mieć rady osiedli, będziemy mieć jakieś rady podwórkowe, będziemy mieć budżety obywatelskie, które rozszarpują to, czego w zasadzie jest tak mało, będziemy dyskutować, będziemy zwiększać demokrację, a Chińczycy będą nas wykupywać. A Chińczycy będą nas wykupywać. Jeżeli tak dalej ma być, to trzeba sobie jasno powiedzieć, minęło 25 lat, pewne formuły się wyczerpały. Trzeba radykalnie je zmienić, trzeba redefiniować to, co chcemy zrobić w Polsce w samorządzie. Dziękuję.
Z tego, co Państwo mówią, mam wrażenie, że